Cześć, witajcie, ja jestem Neksu i nie przewijaj tego wstępu, ponieważ jest on bardzo ważny. Otóż otworzyłem drugi kanał, na którym to prowadzę content kryminalny, więc jeżeli lubisz tematykę kryminalną, to ten kanał jest idealny dla ciebie. Prowadzę tam kilka serii, począwszy od historii i wywiadów z osobami porwanymi, czy też seryjnymi mordercami, do oryginalnych taśm F B I, które pokazują, jak wyglądają prawdziwe przesłuchania oraz jakie sztuczki stosują detektywi. Także wpadnij w pierwszy link w opisie, zasubskrybuj drugi kanał, a pod tym filmem napisz dałem suba, a ja przypnę ci serduszko. Także już nie przedłużam i zapraszam was do oglądania. Pierwsze nagranie pochodzi z kanału Mindset T V. Tym razem Casey i Colton udali się do domu, w którym mieszka para ludzi. Skontaktowali się oni z nimi, ponieważ od dłuższego czasu doświadczają oni dziwnej aktywności paranormalnej. Dodatkowo kilka lat wcześniej w tym domu zginęła kobieta, a jej ciało zostało znalezione nieopodal posiadłości. Aby sprawdzić, czy rzeczywiście to miejsce jest nawiedzone, przybyli tam i postanowili przeprowadzić śledztwo.
Wherever your presence is, you could talk to us. Scan? What the fuck does that mean?
Maybe scan the house?
Maybe. What is it actually asking us to scan right now? Oh shit.
What just fucking happened?
Something broke and the chair just moved.
Oh my god.
That chair just moved right there. Is it actually asking us to scan right now? Oh shit.
What just fucking happened?
Actually asking us to scan right now. Oh shit.
Po kilku minutach śledztwa w pewnym momencie doświadczyli dość dziwnej aktywności. Szklanka znajdująca się na stole spadła na ziemię, a krzesło zostało przesunięte. Później udali się do stodoły.
Was found in the lake.
I'm telling you right now, I'm over it, dude. Let's leave, dude.
Yeah, let's get the f on, man.
Tell me you heard that.
What the f was that, dude?
Tell me you heard that.
Sounds like someone did a cannonball.
Tell me you heard that.
What the f was that, dude?
Tell me you heard that.
Sounds like someone did a cannonball.
There's no way.
Po tym, co doświadczyli w stodole, usłyszeli plusk w pobliżu jeziora. Następnie postanowili wyciągnąć tablicę Ouija i zadać pytania duchowi. To, co udało im się nagrać, jest przerażające.
Is there more than one of you here?
Can you give us an initial? Can you give us your name? Can you give us anything?
I could see eyes. I could see hair. I could see wet hair.
Nagle z jeziora wyłania się jakaś postać kobiety. Po tym incydencie mężczyźni postanowili opuścić to miejsce i nigdy więcej do niego nie wracać. Jak myślisz, czy ten teren jest rzeczywiście aż tak nawiedzony, czy to tylko dobrze przygotowana mistyfikacja? Drugie nagranie pochodzi z kanału Eder Hernandez, który wraz ze swoją załogą udał się na rzekomo nawiedzony cmentarz. Przez kilkanaście minut błądzili oni po cmentarzu, gdy w pewnym momencie coś zauważyli.
Te tenían la forma como... Ahora sí que humanoide, güero.
Sí, eran, eran chaparrillos.
Ajá, eh.
Era para acá, ¿no?
Sí, güey.
Aquí arriba de ese árbol.
Sí, güey.
Por eso, vamos.
Pero eran como ojos humanoides. ¿Qué, güey?
Mira, mira, cómo salió loca.
Mira, mira. Chale, ¿y ahora?
Loco, salió como pedo, güey.
Salió corriendo nomás de repente. Se escuchó un ruido aquí y nomás de repente salió corriendo para allá.
¿Y eso? Pero sí salió como que asustada, eh, güey.
Sí.
Mi gente, pues seguimos. Abusados, güey, ¿eh? No los vaya a agarrar por sorpresa nada, güey.
No, no, no.
Y no se paniquen ni salir corriendo, güey. Porque aquí sí se ha puesto, en esta, en esta zona, güey. Sí se ha puesto.
Se escuchó aquí atrásito, ¿ah?
¿Sí escuchaste, ¿eh? Papi?
Sí, aquí atrásito.
Te lo juro que escuché algo aquí atrás.
Está grande el panteón este, ¿no?
Está grande, güey. Bueno, aquí también.
Hola, maldito, maldito.
Chinga tu ma.
Oye, oye.
W pewnym momencie usłyszeli coś w krzakach nieopodal ich. Jedna z kamer nagrała coś ciekawego, jakąś dziwną postać w krzakach. Niestety nikt tego nie zauważył, aż do momentu, gdy nagrali kolejną dziwną rzecz.
Yo no escuché ni el tosido ni ahorita. No dejen solo al güerito hermoso, por favor. Vamos a, a mandar a hacer más camisas, mi gente. Y posiblemente, si hay alguna imprenta que nos esté viendo en este momento, si hay alguna imprenta que nos esté viendo en este momento y quiera hacer un convenio o un negocio con nosotros, mi gente. ¡Mira, mira, mira! ¡Mira, mira, mira! ¡No mames, güey! Allá atrás de la amarilla, güey. De la amarilla, te lo juro, güey.
¿Qué? No vi.
Te juro por Dios, güey.
Estaba yo de espalda.
No creo que se haya grabado, güero. Es que es panorámica, pa.
Ah, la bestia.
No sé, güey, igual lo checo.
Chécalo, papacito. Mi gente, se juro que vi algunas siluetas allá.
Podczas eksplorowania cmentarza jeden z mężczyzn zauważył cienistą postać chodzącą po cmentarzu. Jednak to, co nagrali po kilku minutach, jest nieco dziwniejsze.
Yo no escuché ese susurro que di. Bueno, es un suspiro, ¿escuchaste, Fósil?
Fósil.
Como que mufaba.
Sí, sí, como que sí lo afectó, mi gente. Aquí entre nosotros siento que siento que sí lo afectó.
Pasión.
Una facción.
Como que mufó, como un toro.
Ajá.
¿Pero qué? ¿Pero cómo es?
Algo así, pero más suave.
Pero cerca de ti.
Cerca de mí, güey, atrás.
Pollo, acuérdate que vienes grabando, papi.
Sí, pero es que tengo muchas moscas en la...
Siempre hay un pretexto.
Pues sí.
Siempre hay un puto pretexto. Pero no pelas un chorizo, güey.
Ey, algo, algo, algo frente.
¿Dónde, verga?
¿Dónde?
Allá arriba.
¿Dónde, verga? A ver, hazte un lado, hazte un lado, hazte un lado.
Alumbren, alumbren, alumbren la entrada, alumbren la entrada.
Hazte un lado, verga. ¿Dónde, güey? No hay nada.
A la verga, me caigo.
Güey, vi algo aquí enfrente.
No hay nada, puñetas.
Nagle jeden ze śledczych coś zauważa, ale kiedy wszyscy patrzą w to samo miejsce, nic nie widzą. Jednak kamera uchwyciła ułamek sekundy, na którym możemy zobaczyć dziwną postać na płocie. Jak myślisz, co to mogło być? Trzecie nagranie pochodzi z kanału Trishi sto czterdzieści trzy. Tym razem wraz ze swoim przyjacielem udał się do opuszczonego budynku. Po przybyciu na miejsce udało im się nagrać coś strasznego.
மாடி ஒண்ணுமே தெரிய மாட்டேங்குதுடா.
டேய், ஐயோ, என்னடா இது?
என்னது?
ஏய், லைட் அடி மச்சான். ஏய், ஏதோ போகுதுடா.
சத்தியமா தெரியலடா. இவரும் அப்பச்சர் கூட ஏற்றி வச்சிட்டேன்டா.
ஏய், இங்க பாருடா.
ஆடி அடி.
ஏய், தெரியுடா.
சொல்லு, தெரியுதா இல்லையா? இங்க பாரு, இங்க பாரு, கீழே பாரு, கீழே தொங்குது, தொங்கு தொங்குது தொங்குதுடா. ஏய் தொங்குதுடா.
எப்படா இது அவ்வளோ சீக்கிரம் வந்துருச்சு?
அங்க பாரு, அங்க பாரு, உள்ள போகுது பாரு, உள்ள போகுது பாரு. அங்க பாரு, அங்க நிக்கிறா பாரு, நிக்குது பாரு.
உங்க பேர் என்ன?
கேமரா பிளர் ஆகுதுடா. எனக்கு கிளியரா தெரியுது மச்சான்.
நீங்க யாரும் தெரிஞ்சுக்கலாமா?
மச்சான் எனக்கு
W budynku naprzeciwko nich zauważają przerażającą postać kobiety z długimi czarnymi włosami. Oboje postanawiają wbiec na dach, gdzie po raz kolejny widzą to coś. Następnie zwiedzają resztę budynku w poszukiwaniu tej istoty.
ஒரு நிமிஷம் இருடா, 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 இருடா. யாரு? நான் வரட்டுமா? சீக்கிரம் வாடா.
Jak myślisz, kolejny fake dla rozgłosu i popularności, czy być może rzeczywiście coś tam było? Przedostatnie nagranie pochodzi z kanału Lamar Mens, który wraz ze swoją dziewczyną udał się na nawiedzone bagno, na którym ludzie widują skinwalkerów. Kiedy oboje siedzą w namiocie, doświadczają czegoś strasznego.
You okay? What's up? Babe, are you good?
I can't breathe.
Open the tent.
Holy f***, I don't know what the fuck happened.
Are you okay?
Oh my god.
Bub, what's going on?
I literally just felt like someone was choking me. Like, bad. I'm tearing right now.
Can you breathe now, okay?
Yeah, I'm good. Holy f***. That literally scared the shit out of me.
Wait, what do you mean you felt like someone was choking you? Like, could you feel their hands on you?
Though my throat was just tightening up. It's really hard to talk for a moment.
Who was doing that?
Holy f***, that was really hard to f***ing talk. Uh.
Who who just did that to Lamar? You're not allowed to touch us or cause any pain.
Make yourself known right now.
Oh my god. It's still going. Oh my god. That alarm is literally set up like a couple feet from our tent.
It's right by the second camera.
Yeah.
It almost sounded like someone was walking away.
I don't want to go out there. Just wait. Wait a couple more seconds. It sounds like they're walking. Be careful. Be no.
Come here. Give me the camera. Our camera is literally set up right there. Someone was just moving out here.
W pewnym momencie Lamar zaczął się dusić, a kamera pozostawiona na dworze wykryła ruch, ale to, co nagrali później, jest również dziwne.
That's a crypt?
Is there a cryptid beast that lives in this forest? We heard the screech last time that a lot of people claim to hear. Are you the man who killed his wife with the pearl dagger and died in this woods?
Mm-hmm. Like right behind you.
Kamera pozostawiona na dworze nagrała jakiś dziwny kształt, który przypomina człowieka. Czyżby to była jakaś kryptyda, czy po prostu zwierzę, które spacerowało po lesie?
Ostatnie nagranie pochodzi od youtubera Hamos, który udał się do opuszczonego miejsca, w którym rzekomo jest widywany duch księdza.
A nossa, nossa energia já tá fraca já, velho. A gente tem que ter mais atenção agora.
Cara do céu. Que medo, velho. Meu Deus, Jota! Olha ali, cara! Deus, cara, como isso?
Ele sumiu, cara. Ele tava aqui agora, Chamos.
Cara do céu, cara. Não é possível, velho.
Ele tava aqui agora, cara.
Tu viu também, né, Jota?
Vi sim, velho.
Gdy oboje zbliżają się do budynku, zauważają, że jakaś postać stoi przed nimi, jednak tak szybko jak się pojawił, również zniknął. Po tym incydencie postanawiają wejść do środka i rejestrują to.
Cara do céu. Pelo menos para uma manifestação, foi, não teve pedra, nada. Foi, foi só a porta que bateu ali, velho.
É, mas só a porta ali. E aquela aparição que teve. Sei, cara. Achei que ele ia jogar alguma coisa na gente lá, velho.
Tak samo jak na początku, udało im się nagrać postać księdza, który za nimi podąża. Jak myślisz, kolejny fake, czy być może duch?